Dzisiaj na salony wjeżdża między innymi paczka z ikoną dziewięćdziesiąt plus, ale przede wszystkim potrójne nagrody za fut Champions, czyli sześć czerwonych pików. Teraz proszę Was bardzo serdecznie, żeby każdy z Was napisał w komentarzu, ile obstawiacie, że w tych sześciu pikach będzie francuskich napastników. Zobaczymy pod koniec filmu, kto będzie miał rację. Oddajemy wina, otwieramy nagrodę za fut Champions u Krystiana, który ma dzisiaj urodziny, także życzymy mu e, samych dobrych trafów, przede wszystkim Mbappe, Neymara, Messiego. E, Poprosił mnie, żeby zrobić tutaj z odsłanianiem, także te pierwsze dwa robimy normalnie, bo to nie ma co odsłaniać. Mm, Rodri, a w drugim, nie w ogóle czy komuś, ko-, komukolwiek z tego tots wydropił, bo mi nie, z tych osiem cztery plus. Modric, szkoda, że nie, nie ostatnio, ale dobra, teraz, <laughs> teraz dopiero zaczynamy zabawę. Kto to jest? Fofana? Znaczy to Dibo, to Dibo, przepraszam, to Dibo. Yy, moim zdaniem już to jest win, bo na tym koncie brakuje obrońców dobrych. Jeśli nic nie będzie lepszego, to weźmiemy sobie tego Todibo. Ale my liczymy, że będzie coś, coś lepszego. Że będzie jeszcze coś lepszego. Tam już coś widać. <laughs> Samba! Samba. Szkoda, że nie brazylijska samba w postaci Neymara, ale jest samba francuska. I ostatni, czy uratuje tego pika, czy musimy brać Todibo? Zobaczmy. Fofana. Nie, Andre. Kurde, myślałem, że Fofana, ale Fofana ma chyba dziewięćdziesiąt osiem fizyczności. Nie wiem, kogo go brać. Ja bym chyba Todibo brał, nie? No właśnie, Fofana ma dziewięćdziesiąt osiem, chociaż ten Andre nie, on trzy na trzy. Nie wiem, pisz, pisz Krystian, ja bym brał Todibo, no bo tutaj obrońca się... Dobra, Todibo bierzemy. Mbappe. Witam bardzo serdecznie. Zobaczmy teraz od lewej może strony. Od lewej strony. Nie wiem. A Andre, już go mieliśmy przed chwilą przecież. Mm. Może jeszcze tu uratuje coś. dziewięćdziesiąt jeden podań. pięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt pięć! A dobra, to jest ten typ. Ten placek. A czy nie placek, on ma fajne staty, ale jest mało grywalny. W sensie jest grywalny, ale tani jest po prostu. Ostatni pik nadziei. Todibo. Todibo. Mm, no bierzemy Cabrel raczej. E, ikona już się otwiera tutaj u Krystiana na koncie, gdzie mu trafiliśmy Militao. Także zobaczymy, kto do niego dołączy. Ja czekajcie. Skip. Skip i R T do klubu. Zobaczmy, czy wszystko się O, wysłało się. Na pierwszy ogień idzie Anglia, bo jak tu będzie Anglia, to ja... To ja wychodzę, ja wychodzę. Normalnie ja wychodzę, jak tu będzie Anglia. Kraj, region Anglia. Lampard? Ile ty kosztuje? <laughs> Jest Anglia, czyli wychodzę za chwilę. Ile Lampard kosztuje? O kurde. <laughs> To zawsze ja mam jakiegoś pecha. Albo jest Anglia, albo jakaś Irlandia. Ja nie wiem, o co tu chodzi. No jest tak, dwanaście winów, piąta ranga. Zrobimy sobie z odsłanianiem, bo ja lubię odsłaniać. Te pierwsze dwa to tak o. Tutaj De Vrij. W drugim. Ale oddało Ramos. No to może ktoś odda. To fut Champions było chore, tak się starałem. A można powiedzieć, że jak zwykle. Pierwszy pik poszedł. Zobaczymy, kogo tu mamy. Może jakiś Mekambe. To jest Fofa... Nie, to jest ten Andre. Już go znamy. Już go znamy. Dobrze bardzo. Teraz pójdźmy od prawej. Prawa podobno ma oddać. Cabrella. Ostatni. Obstałem, że będzie wykopy i, i w ogóle, i że to będzie bramkarz. Nie. Kurde, Klaus. Myślałem przez chwilę, że Renato. No dobra, wezmę Klausa. W sumie nie wygląda źle. Coś do przetestowania będzie w sam raz. I drugi pik również z odsłanianiem. Teraz od prawej. Wcześniej od lewej, to teraz od prawej pójdźmy. Todibo. Teraz środek. Klaus. Ostatni nadzieja. Nadzieja umiera ostatnia. Andre. Andre. Nie wiem, starasz się, grasz pięć godzin live'a robisz i... I dostajesz, dostajesz foder. Jest walkout. S P O. Okej, osiem osiem to nie jest źle. osiem osiem, o, trzy walkouty w tej paczce. To dawno takiej serii nie miałem. Paczka Ultimate, może totsik na, na otarcie łez. Ekrany jakieś. Francja, napastnik to na pewno nie może być, bo Mbappe ma totsa. Otwórzmy sobie jeszcze pika. Może to nieopłacalne. Otworzymy sobie pika z League One. O, od razu się otworzył. O, oddało. Jak dla mnie win. Lopez jak najbardziej. Wymienny Lopez. Nie ma co gadać, win. E, ten, on jest wymienny, więc w sumie jak odda jakiegoś totsa, to można się cieszyć. Zobaczmy.
Czemu jej mi to robicie? To co, do trzech razy sztuka. Próbujemy kolejnego tego pika. Pika. W ogóle to pokazuje, że to jest niewymienne, a to jest przecież wymienne, bo już otwieraliśmy. Także zobaczmy. Let's go! Savanier za dwadzieścia pięć koła. Ale oddało. Big win! O kurde. Jestem zarobiony do końca gry. Karta, karta endgame. Dole. Kolejne podejście do tego pika. Yy, piłkarz do wyboru. Otwórzmy po raz kolejny. Trzy razy nic nie było, to może za czwartym razem tots. Volant! Potężny Volant. Jest sobota, godzina dziewiętnasta. Patrzymy, co tam ciekawego jest w S B C. Stefi Mavidi. cztery na cztery. Karta wygląda dosyć ciekawie. Karta wygląda naprawdę ciekawie. osiem trzy osiem cztery. Do początkujących składów naprawdę polecam zrobić. Karta z cyklu top. Będzie dawała radę na spokojnie. Ale czy jeszcze jest co, cokolwiek innego? Ulepszenie codziennego logowania. I to chyba tyle z kontentu. Jeszcze wyzwanie T O T S siedem to też za chwilę obczaimy. A w zadaniach, co mamy w zadaniach dostępnego? O, jest Puchar Ligue jeden, już myślałem, że totalnie o tym zapomnieli. I patrzcie! Tylko nie wiem, czy to jest błąd, tylko dziewięć minut potrzeba. To fajnie ze strony E A, że zmniejszyli. Wow, no to ogromny plusik, że no ten jeden winek zabrali z tego, także jak dobrze pójdzie, to nawet jutro będę miał paczkę z Tocem Ligue jeden, ale wątpię. Ale to jest naprawdę duży plus dla E A. Mamy jeszcze ulepszenie, a w zasadzie wyzwanie T O T S Ligue jeden. Zobaczymy. Jedna paczka to jest z ośmioma zawodnikami z Francji, z Ligi Francuskiej, Ligę w zasadzie, nie Ligue jeden, tylko Ligę. Może Totsik. Ekrany, czyli to będzie osiem trzy na bank, nie. A czy tak, osiem trzy Schmeichel. Widzowie mnie przekonali, w sumie sam siebie przekonałem. Robimy Kimpembe, maestro Kimpembe. Przepalamy, jeszcze De Bruyne został ocalony. Potem gdzieś tam poleci, albo na statki go damy. Jeszcze zobaczymy. Głównie <laughs> wcale nie tak, że jestem spłukany i specjalnie dla tej paczki zrobiłem Kimpembe. Wcale tak nie było. Ale tutaj trafiamy Totsa. Ale oddało. Dobra, głupoty, ciąg dalszy, przepalam coś takiego. Przepalam Sissoko, Zambrottę, Alisona, Park Ji-sunga i Besta na tego, na tego maestro. I pół składu, już więcej kart nie mam tak naprawdę foderowych, więc jak jutro coś wyjdzie w S B C, to nie zrobię tego po prostu. Ale to robię po prostu po to, bo tutaj ma być wymienny tots Kylian Mbappé. Ekrany. Luka w postaci Perisicia. Francja napastnik! Nie wierzę w to. Francja napastnik z ligę. Jak można mieć taki drop chory?
Nie wierzę w to. siedemset końców. Ta karta, ta karta jest chora. Cztery sztuczek, trzy słabszej nogi. siedemdziesiąt sześć zwinności. Mamy nagrodę u Kondziksa za jedenaście winów, także zobaczmy najpierw te piki. O, Ruben Dias nie jest źle. Piłkarz do wyboru kolejny. Thiago. I dostaliśmy po polecenie, żeby zrobić z odsłanianiem, także ja sobie już zasłonię. Jest bramkarz. Jakieś słabe podania. Dobra, bramkarz, ten drugi to jest ten Andre, a trzeci to Dibo. No, to już wiedziałem, to Kondziks szybko odsłoniłem, bo już wiedziałem kto to. Znowu bramkarz. Znowu to Dibo, znowu bramkarz i... i Klaus. Pff. Da się coś z tego dobrego trafić. Dobra, biorę Klausa chyba. W sensie Klaus nawet okej, ale... Ale lipa. Jeszcze paczki mamy. Paczkę za pięćdziesiąt. Złota karta. O, ale oddało. I paczka Ultimate bez Totsa. Chiellini, ale oddały paki. Big W. No nic, można by rzec, że starania i chęci były, a wyszło jak zwykle. Jak widzicie, to jest mój skład na Road to Glory. Zacząłem sobie grać, porobiłem kilka tych kart i zagram dzisiaj prawdopodobnie tutaj fut Champions, jeszcze kwalifikacje, potem fut Champions. I nie wiem, czy to fut Champions zagram tak jak obiecałem napastnikami z Śląska Wrocław, czy to następne na Serię A, to już zobaczymy, ale tak jak napisałem na karcie na czasie, Śląsk się utrzymał, więc muszę zagrać trio z przodu wrocławskim, także <laughs> zobaczymy jak to wyjdzie. Ja już wam dziękuję za oglądanie, jeśli zostaliście do końca, to łapeczka w górę i jakiś fajny komentarz, żebym wiedział, że zostaliście do końca. Ja życzę oczywiście powodzenia na tots Ligę, bo ja jeszcze żadnego w paczce tak nie trafiłem, także mam nadzieję, że wam chociaż lepiej dropi. No to żegnam się z wami już, siemanko, cześć.